Właśnie malowałaś paznokcie pod domem.
Nie zdążyłam pójść, więc tak
Pędzimy, pędzimy na imprezę i właśnie przyniosłam mamie prezent urodzinowy, także sto lat, sto lat. Tak jak mówiłam, nie zdążyłam zapakować, e, więc jest tak podzielony w trzech pudełkach jak przyszły.
trudno. Maili.
Ale liczy się gest, prawda?
Już wiem, co tam jest. Coś, co mi się bardzo podobało w tym dużym.
Ale tam co jest fajnego, co ci się podobało.
Muszę zobaczyć. O tak, ja mówię o tamtym.
<laughs>
Kurczę, no mam świeżo malowane, nie, nie sprawdzę teraz.
Nie, później otworzysz. W każdym razie sto lat, sto lat.
Ale to wiem.
Wiesz co to?
Wiem, torebka.
Co to jest? Tak. Jaka?
Chylak.
Muszelka taka beżowa, jak chciałaś.
Muszę.
Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję.
Ty jesteś hit, człowiek hit. Za chwilę impreza urodzinowa się zaczyna.
Dobrze. Czekaj, wszystko jest ok. Akurat wyschną po drodze.
A wyschnął, okej. Okay. <laughs> Stoimy na czerwonych światłach.
A Halina, muszę zrobić poprawki, bo mi tutaj coś...
Kolejna warstwa.
Tak. Czyż nie jest pięknie?
Nie no, cudnie. Wow, wow, wow.
Wspaniale. Wszystko jest dobrze.